Witam, zagrajmy w Sonic the Hedgehog. Jest to y, trzecia część i jest to poziom Marble Zone, w którym właśnie skończyliśmy ostatni odcinek. Ale bajer, lata. I będę wrzucał film teraz mo moja działalność Zagrajmy w poszerzy się jeszcze o Zagrajmy w z y, P S dwa, ponieważ ją sobie zakupiłem. I jestem zadowolony z niej strasznie. A to coś to jest takie dziwne. Epicka muza. Wow, ale fart. Aj! Ojej. Dawno w to nie grałem i, i właśnie dlatego nie wiem, jakoś tak nie, nie mogę, nie umiem. No i co niby? Ha! Oj. Dobra. On ma. Ojej. Wow, wow, wow. Też wiem, że nie mamy dotykać chociaż tych, o właśnie tych. No. Ale za to zniszczyłem kawałek tego czegoś. Cokolwiek to by było. Wow, to... A, no tak, to ziemia. Ogniem. Aj, aj, aj. Karamba. Aj, karambol. Combo, combo breaker. Pyk. Epicko. Wskakujemy. Ju. Mały włos. Hop. Haha, elektroniczne nietoperze. O fuck. Małe futrzaste sukinsyny. Ej no. Aha, to już wiem jak. Ej no to what the... Fuck. O. Chwila.
Ha, ja to źle zrobiłem, muszę dednąć się. No dedaj, Sonic. O, kurde, nie łap tych pierścieni. O, dobra, bo to miało być na guziku chyba. Tyry, dobra. O, save. Nie, save, a co ty robisz? Ale dziś failuję też. I to bardzo mocno. A, dobra, to teraz będę to przechodził na szybko. No, a może lepiej nie. O, dedłem się. To się da dednąć się? A, bo chyba trzeba headshota walnąć. O Jezusie. Nie. Kurde. Ojej. Ale za nie mówiłem coś. Okej, to hopaj. O, dobra. Okej. O. Jakaś epicka kolumna. I checkpoint. Druga osłona. Wow. O. A to tak leci, jakby chciało, ale nie mogło. Okej. I co teraz? Ale fajna. I teraz tu. I tu, dobra. Uprzedzam, że pierwszy raz gram w Sonika, więc pewnie dlatego tak failuję. Okej. Oby też był koniec, oby to był koniec, oby to był koniec, tak! No i tak właśnie rozprawiliśmy się z tym poziomem. Hmm. Może dziś jeszcze coś wrzucę z mojego Playa dwa, o ile mi się uda. I zobaczę tylko, czy się zapisało i kończę ten odcinek. Żegnam wszystkich.